Jak wejście Polski do Unii Europejskiej wpłynęło na zmianę Katowic?
No na pewno wpłynęło pozytywnie, ponieważ środki, które otrzymaliśmy jako miasto, były na tyle duże, że mogliśmy przede wszystkim zmienić przelotowość naszego miasta przez wybudowanie tunelu pod rondem. Zmieniło się samo rondo, słynne Oko Katowic, cudowne miejsce sztuki, gdzie mogą się spotykać wspaniali ludzie. Zmieniły się w ogóle drogi w Katowicach. Dużo się jeszcze w tej chwili dzieje. Jest wspaniała renowacja całego rynku. Odnowione są wszystkie kamienice, fantastyczne zresztą, których normalny człowiek chodząc po chodniku nie widzi. Przyjrzyjmy się czasami, jak cudownie wyglądają Katowice, patrząc w górę na kamienice. Zmienił się dworzec. Był straszny, był okropny, brudny i nieciekawy. Taki właśnie jeszcze postkomunistyczny. Natomiast w tej chwili jest to coś pięknego. Jest to na skalę już światową. Buduje się wspaniałe centrum kongresowe w okolicy Spodka. Buduje się do tego dodatkowo budynek Wielkiej Orkiestry Symfonicznej. Muzeum Śląskie, które jest rozbudowywane w niesamowity sposób. Powstały nowe uczelnie, które były rozsypane po prawie że całym województwie. W tej chwili się one już skupiły w samym centrum. Na ulicy Wodnej i Pawła powstaje na przykład Centrum Szkolenia Kadr Filmowych, które było w zupełnie oddalonym, dość oddalonym miejscu od centrum. Jest miejsce do tego, żeby przysiąść, napić się kawy, czego nigdy nie było. Jak tu sięgam pamięcią, Katowice były szare, nigdy nie odnawiane, nikomu jakby nie zależało. W tej chwili zawsze wszystko się rozbija o pieniądze. W tej chwili te pieniądze są i dzięki wspaniałym włodarzom naszego miasta są one doskonale wykorzystywane. Wystarczy wyjść z domu, przejść na rynek i zobaczyć, jak z każdym dniem, tygodniem Katowice nasze się zmieniają. Jest po prostu pięknie.